Na cichych przedmieściach Brookstone, gdzie sąsiedzi witali się ciepłymi uśmiechami i pożyczali sobie nawzajem cukier, zdrada była ostatnią rzeczą, jaka przyszłaby mi do głowy. Moja żona, Eli, i ja osiedliliśmy się w tym, co uważałem za wygodne, pełne miłości życie w naszym małym, zielonym domu, otoczonym starannie utrzymanymi rabatami kwiatowymi, z których byłem dumny. Zaczęło się od tulipanów. Pewnego ranka zauważyłem rozsypane płatki, połamane łodygi. Kilka dni później ten sam los spotkał goździki. Eli wyglądała na zmartwioną, sugerując, że może to wina szopów. Postanowiłem raz na zawsze rozwikłać tę zagadkę. Zamontowanie kamery monitoringu wydawało się przesadnym środkiem w sprawie dewastacji kwiatów, ale coś we mnie nie dawało mi spokoju, musiałem poznać prawdę. Instalacja była prosta, jedna kamera z trybem nocnym skierowana bezpośrednio na miejsce zniszczeń. Zamontowałem ją pewnego wieczoru, mówiąc Eli, że to tylko po to, aby złapać zwierzęta niszczące mój ogród. Uśmiechnęła się, pocałowała mnie w policzek i życzyła powodzenia w moim małym projekcie, jak to nazwała. Tej nocy nie mogłem spać. Część mnie chciała jak najszybciej sprawdzić nagranie, by w końcu znaleźć odpowiedź. Około godziny 3 nad ranem, nie mogąc już wytrzymać ciekawości, zakradłem się do salonu, gdzie mój laptop świecił bladym światłem w ciemności. To, co zobaczyłem na nagraniu, nie było szopem, żadnym niewinnym zwierzęciem szukającym jedzenia, to był nasz sąsiad, pan Thompson, wyraźnie widoczny w świetle księżyca, świadomie niszczący moje kwiaty. Ale to, co zrobił potem, zamieniło moje zdumienie w czysty horror. Zebrał zniszczone kwiaty, podszedł do moich drzwi wejściowych i zadzwonił dzwonkiem. Znak czasu na nagraniu wskazywał godzina 3:15 nad ranem. Zamarłem, nasłuchując, uświadamiając sobie, że w tamtym momencie Eli nie było obok mnie w łóżku. Patrzyłem, jak Eli otworzyła drzwi, jej nocna koszula wydawała się niemal upiorną sylwetką w świetle werandy. Padło kilka przyciszonych słów, których nie mogłem usłyszeć, śmiech, który brzmiał zbyt intymnie, a potem Eli wzięła od niego kwiaty, jej dotyk wydawał się zbyt długi. Nagranie zakończyło się, gdy oboje weszli do środka, zamykając za sobą drzwi, pozostawiając mnie w lodowatej fali zdrady. Uświadomienie sobie prawdy uderzyło mnie jak fizyczny cios, późne wieczory Eli, które miała spędzać u swojej siostry, nagłe weekendowe wyjazdy, odległe spojrzenie w jej oczach, wszystko nagle nabrało sensu w najgorszy możliwy sposób. Gniew wypełnił moje żyły, gorzki i rozżarzony. Ale przede wszystkim ogarnął mnie lodowaty spokój. Ona zaprosiła go do naszego domu, naszej świątyni, kiedy ja byłem zaledwie za ścianą. Skoro zdrada była ich grą, moją odpowiedzią miała być zemsta. To nie chodziło tylko o rozpad małżeństwa, chodziło o zniszczone zaufanie, wyśmiane wspólne życie.
Gdy świt rozjaśnił niebo, siedziałem tam, a w mojej głowie zaczęły się układać plany. Tak, miałem ją skonfrontować, ale jeszcze nie teraz. Chciałem, żeby zrozumiała głębię swojej zdrady, poczuła ukłucie swoich czynów. Zamierzałem rozmontować życie kłamstw, które sobie stworzyła, kawałek po kawałku. Eli i pan Thompson mieli żałować dnia, w którym zlekceważyli człowieka, którego serce złamali. Oczywiście rozwiedziemy się, ale dopiero wtedy, gdy ona zrozumie, że zniszczyła nie tylko nasze małżeństwo, ale i własne przeznaczenie. To był dopiero początek, a kamera pokazała mi coś więcej niż tylko cień zdrady, wskazała mi drogę naprzód, ścieżkę wybrukowaną kamieniami zemsty. Poranek po moim szokującym odkryciu był mglistą imitacją normalności, pomalowaną na tle chaosu. Eli nuciła melodię, przygotowując kawę, a promienie słońca wpadały przez kuchenne okno, tworząc wokół niej aurę niemal świętej niewinności. Obserwowałem ją uważnie, każdy jej ruch był dla mnie kolejnym ciosem zdrady. Chciałem ją skonfrontować, ale najpierw potrzebowałem dowodów, których nie mogłaby zaprzeczyć. Cały ranek udawałem, że pracuję w moim domowym biurze, podczas gdy w rzeczywistości przeglądałem nagrania z kamer i wyciągi bankowe. Szybko znalazłem to, czego szukałem: niewyjaśnione wypłaty gotówki, późnonocne transakcje w restauracjach, w których nigdy razem nie byliśmy. Mój plan zaczął nabierać kształtów. Gdy Eli weszła do pokoju z radosnym obiad gotowy, kochanie, moja determinacja była już twarda jak stal. Dołączyłem do niej w jadalni, gdzie przygotowała prosty posiłek. Zjadłem kilka kęsów, a potem odłożyłem widelec, moje ręce niewzruszone, mimo burzy szalejącej w moim wnętrzu. Eli, zacząłem spokojnie, kim dla ciebie jest pan Thompson? Natychmiastowe drgnienie jej oczu, lekkie usztywnienie ramion to wystarczyło, bym poznał prawdę, zanim w ogóle odpowiedziała. To tylko sąsiad, przecież wiesz, odparła zbyt szybko, nerwowy śmiech miał ukryć jej panikę. Zwykły sąsiad nie niszczy kwiatów o 3:00 nad ranem, żeby potem wręczyć je twojej żonie, powiedziałem, odsuwając krzesło i podnosząc się. Wiem, Eli. Widziałem nagranie. Jej twarz skurczyła się w bólu, wszystkie maski opadły, a prawda w końcu ją uderzyła. Ja mogę to wyjaśnić, wyjąkała, a łzy napłynęły jej do oczu. Widziałem cię, kontynuowałem chłodno. Widziałem, jak bierzesz od niego kwiaty. Słyszałem śmiech. Jak długo to trwa? To nie to, co myślisz, zaczęła, ale jej głos załamał się pod ciężarem moich spojrzenia. Jak długo? Powtórzyłem ostrym tonem. Powietrze w pokoju wydawało się nagle lodowate.
6 miesięcy, szepnęła, a jej ciało zatrzęsło się od szlochu. To był błąd. Byłam samotna, ty zawsze byłeś zajęty, nie chciałam, żeby to się stało. Przestań, przerwałem jej, a moje słowa odbiły się echem od ścian. Oszczędź mi wymówek. Nie potrzebuję ich. Potrzebuję tylko prawdy, której do tej pory nie miałaś odwagi mi dać. Obserwowałem, jak się załamuje, twarz w dłoniach, ramiona drżące od płaczu. Ale moje serce, które kiedyś dla niej biło, było teraz tylko twardą skałą zranienia. Chcę rozwodu, Eli. I chcę, żebyś wyprowadziła się z mojego domu dzisiaj wieczorem, powiedziałem stanowczo, z precyzją przecinającą ostatnie nici naszego związku. Spojrzała na mnie zszokowana, ból i strach wymalowane na jej twarzy. Proszę, możemy o tym porozmawiać? Możemy iść na terapię? Kocham cię. O miłości powinnaś pomyśleć, zanim mnie zdradziłaś, uciąłem. To nie podlega negocjacjom. Odwróciłem się od niej, moje myśli już wybiegły daleko naprzód, kwestie prawne, przeprowadzka, powiadomienie znajomych i rodziny. Moje życie miało się diametralnie zmienić, ale najpierw ona musiała zniknąć. Gdy wróciłem do swojego gabinetu, jej błagalne szlochy cichły za mną. Rozdział naszego wspólnego życia dobiegał końca, a nowy, samotny rozdział właśnie się zaczynał, taki, w którym przewodnikiem miała być sprawiedliwość, a nie zaufanie. Droga do zemsty dopiero się rozpoczęła, a choć wiedziałem, że nie przywróci mi to tego, co straciłem, da mi zamknięcie, którego potrzebowałem, by iść naprzód. Cisza w domu po wyprowadzce Eli była ogłuszająca. Ściany odbijały pustkę, powietrze było ciężkie od resztek zdrady. Ale pośród tej martwej ciszy narodził się plan precyzyjny i chłodny, mający zapewnić, że każde kłamstwo poniesie swoją cenę. Najpierw skontaktowałem się z prawnikiem. Mój głos był spokojny, ale stanowczy. Nie było miejsca na emocje, tylko fakty i szybkie działania. Chcę, żeby to było czyste, szybkie i żeby nie dostała niczego więcej, niż przewiduje prawo, powiedziałem przez telefon, czując, jak lodowaty spokój osadza się w moich kościach. Gdy tryby sprawiedliwości zaczęły się obracać, skupiłem się na bardziej osobistym aspekcie mojej zemsty. Pan Thompson, mój sąsiad i zdrajca, nie miał prawa wyjść z tego bez szwanku. Uzbrojony w kopię nagrań z monitoringu, przeszedłem przez ulicę i zadzwoniłem do jego drzwi. Dzwonek przerwał spokojny wieczór, a gdy drzwi się otworzyły, spojrzałem mu prosto w oczy. Mogę w czymś pomóc? Zapytał ostrożnie, dostrzegając dokumenty w mojej dłoni. Myślę, że już wystarczająco pomogłeś, odpowiedziałem, wciskając mu w dłonie zdjęcia. Na fotografiach widać było wszystko: jego wandalizm, ukradkowe wizyty, uściski, nocne spotkania z Eli. Jego twarz zbladła, a ręce lekko zadrżały, gdy oglądał dowody. To był błąd, zaczął, ale uniosłem rękę, przerywając mu.
Oszczędź mi wyjaśnień. Masz tylko jedną opcję, urwiesz wszelkie kontakty z Eli. Jeśli tego nie zrobisz, te zdjęcia trafią do każdego mieszkańca Brookstone. Jak myślisz, jak długo tutaj wytrzymasz? Jego milczenie było wystarczającą odpowiedzią. Odwróciłem się i odszedłem, zostawiając go z ciężarem jego własnych decyzji. Wróciwszy do domu, usiadłem przed komputerem. Życie Eli, kiedyś splecione z moim, stało się otwartą księgą, którą miałem zamiar bezlitośnie edytować. Zacząłem od finansów: anulowanie kart kredytowych, przekierowanie wyciągów bankowych, zamknięcie jej dostępu do pieniędzy, które nie były jej. Ale prawdziwą kulminacją zemsty miał być jeden, dobrze skonstruowany e-mail. Szanowni Państwo, napisałem, chciałbym zwrócić Państwa uwagę na nieetyczne zachowanie jednej z Państwa pracownic. Opisałem wszystko: romans, kłamstwa, wykorzystywanie czasu pracy do prywatnych schadzek. Nie pominąłem niczego. Mój palec zawisł nad przyciskiem wyślij. To był punkt bez powrotu. Raz wysłane, konsekwencje byłyby nieodwracalne. Przez moment zawahałem się, echo dawnej miłości próbowało przebijać się przez mur zdrady. Ale wtedy przypomniałem sobie nocne spotkania, sekrety, pogardę dla naszego życia. I nacisnąłem. E-mail został wysłany. Oparłem się o krzesło, a fala pustki przetoczyła się przez mnie, zastąpiona przez poczucie satysfakcji. Moje kolejne kroki były już jasne. Sprzedam dom, zostawię Brookstone za sobą i odbuduję siebie w miejscu, gdzie nie dotrą do mnie cienie przeszłości. Gdy słońce zachodziło, rzucając długie cienie po pokoju, poczułem ciężar moich działań. Były nieodwracalne, wypełnione goryczą i zimną sprawiedliwością. Ta zemsta nie była tylko karą, była oczyszczeniem. Tej nocy zasnę w domu pozbawionym miłości, ale wypełnionym surową prawdą. Jutro obudzę się jako ktoś nowy, samotny, ale wolny. W tygodniach, które nastąpiły po odejściu Eli i upadku pana Thompsona, poczułem coś na kształt ponurej satysfakcji. Dom, który kiedyś był symbolem rodzinnego szczęścia, stał się teraz pomnikiem mojej zemsty, twierdzą, do której zdrada nigdy więcej nie miała wkroczyć. Ale mój plan, utkany z chłodnej kalkulacji i gniewu, miał jeszcze jeden ostatni akt do odegrania. Sprzedaż domu była przesądzona. Nowe życie majaczyło na horyzoncie, ale zanim mogłem przekroczyć ten próg, musiałem dokończyć pewien rozdział. Eli wciąż próbowała się ze mną skontaktować, desperacko chciała wyjaśnień, może szukała odkupienia. W końcu zgodziłem się na spotkanie, ale nie dlatego, że chciałem usłyszeć jej żale. Umówiliśmy się w parku. Jesienne liście pokrywały ławki i ścieżki, szeleszcząc pod butami przechodniów. Eli już tam była, skulona na jednej z ławek, jej postawa pełna rezygnacji. Kiedy podszedłem, spojrzała na mnie z nadzieją i strachem jednocześnie. Dziękuję, że przyszedłeś, zaczęła, podnosząc się powoli. Wiem, że po wszystkim.
Usiądź, Eli, przerwałem jej chłodno. Nie przyszliśmy tutaj na pogawędki. Opadła na ławkę, połykając ślinę. Chciałam tylko powiedzieć, że jest mi przykro. Naprawdę, głęboko. Twoje przeprosiny są puste, powiedziałem, wyciągając kopertę z kieszeni i rzucając ją na ławkę obok niej. To wszystko, co jeszcze ode mnie dostaniesz. Traktuj to jak odprawę z życia, które tak beztrosko zniszczyłaś. Drżącymi palcami otworzyła kopertę. W środku były dokumenty, jej nazwisko usunięte z naszych kont, lista rzeczy, które mogła zabrać, ostateczny wyrok rozwodowy. Ale gdzie mam pójść? Wyszeptała, jej głos łamał się w powietrzu. To już nie mój problem, odpowiedziałem bez emocji. Trzeba było o tym pomyśleć wcześniej. Jej spojrzenie wbijało się we mnie, szukała w nim dawnego męża, człowieka, którego znała. Ale tamtego mężczyzny już nie było. Czy naprawdę nie ma już nic do uratowania? Zapytała cicho, z desperacją w oczach. W chwili, gdy wybrałaś jego, spaliłaś wszystko, co mieliśmy, odparłem. Zostały tylko zgliszcza. Jej twarz wykrzywił ból, ale zanim zdążyła odpowiedzieć, dodałem ostatni cios, który miał raz na zawsze przeciąć wszelkie więzy między nami. A tak przy okazji, powiedziałem powoli, chcąc, by każde słowo uderzyło ją z pełną siłą, wysłałem maila do twojego pracodawcy. O tym, jak wykorzystywałaś czas pracy na spotkania z kochankiem, o twojej nielojalności. Możesz uznać swoją karierę za kolejną ofiarę twoich wyborów. Eli zamarła, jakby świat właśnie się dla niej zawalił. Nie, nie mogłeś, wyszeptała, a jej oczy rozszerzyły się w czystym przerażeniu. Mogłem. I zrobiłem. A teraz wyjeżdżam. Nie znajdziesz mnie. Nawet jeśli spróbujesz, to nie będzie miało znaczenia. Moje nowe życie nie ma w nim miejsca na ciebie. Odwróciłem się i odszedłem, zostawiając ją wśród opadłych liści i złamanych obietnic. Jej łzy były ciche, ale nie zatrzymały mnie. Każdy krok, który robiłem, oddalał mnie od niej, od przeszłości, od bólu. Kilka miesięcy później dowiedziałem się, że Eli straciła pracę, miała trudności ze znalezieniem nowej, żyła skromnie. Pan Thompson zniknął, uciekł z Brookstone, skompromitowany i pogardzany przez sąsiadów. A ja? Ja znalazłem spokój w nowym mieście. Moje dni były wypełnione pracą, a wieczory cichą samotnością. Zemsta została dokonana. Ale satysfakcja była ulotna. W jej miejsce przyszła pustka. Ostatecznie zemsta nie przywróciła mi szczęścia, tylko rozsiała więcej bólu. Gdy siedziałem w nowym, skromnym mieszkaniu, patrząc na miasto, które nic o mnie nie wiedziało, zrozumiałem, że prawdziwa wolność nie tkwi w karaniu innych, ale w odpuszczeniu sobie. Moja zemsta była kompletna. Ale zwycięstwo było gorzkie.
Eli i ja, kiedyś zakochani, teraz na zawsze rozdzieleni przez zdradę i nienawiść. Tak zakończyła się historia, która kiedyś miała wyglądać zupełnie inaczej.